Miałbym pytania do, może do pani naczelnik, skoro nie do pani prezydent. Pani naczelnik, odbyło się badanie opinii publicznej zwane konsultacją czy też ankietą. Jedna z pań tu wcześniej powiedziała, że wszyscy są niezadowoleni, na co była riposta, że ale kto to są wszyscy? No więc czy według państwa, według pani, pani naczelnik, wszyscy to są właśnie ci przeankietowani, których było chyba ponad trzysta czy czterysta osób? Kwestionariusz wywiadu powinien być zastosowany, skierowany do konkretnych grup wiekowych i społecznych w całym mieście. A jeżeli mogę podpowiedzieć, bo takie też uwagi ze strony państwa padały, to spotykajmy się właśnie w sprawie tej debaty co tydzień w innej dzielnicy miasta, w innej szkole, w innym miejscu użyteczności publicznej dyskutujmy. Jest większa szansa, że dużo osób zainteresowanych kulturą przyjdzie, a to nigdy nie zostało zrobione. Mówicie państwo o próbach, że wszystkie były nieudane, wszystkie były falstartem. Więc no, oby dzisiejsze spotkanie też się nie okazało falstartem. Mam nadzieję, że materiał dźwiękowy Urząd Miasta wykorzysta do podjęcia decyzji w następnych wiążących sprawach. A więc moje pytanie, panie naczelnik, czy planowany jest taki kwestionariusz wywiadu w ramach dalszych działań Urzędu Miasta? I pytanie do dyrektorów jednostek. Skoro się spotkaliśmy, skoro się spotkaliśmy, jakie według państwa zamiar likwidacji Młodzieżowego Centrum Kultury dla waszych jednostek może rodzić konsekwencje, jeżeli chodzi o ofertę kulturalną, bo w tej sprawie też się spotkaliśmy.
Ale krótko, krótko, panie radny.
Konkretnie, czy coś zniknie z oferty kulturalnej poszczególnych jednostek kultury? A ci mieszkańcy, którzy dziś tu się spotkali, są właśnie stroną w dyskusji, bo skoro poszedł, poszła informacja w miasto, że dziś dyskusja się będzie odbywać, to należy potraktować wszystkich, którzy tu się dziś znaleźli, jako głos w dyskusji. Liczę na to, że tak się stanie. Także prosiłbym o odpowiedzi na dwa pytania.
Bardzo cenne, tutaj mi się nasuwają spostrzeżenia, ale to zaraz o tym powiem. Chciałam powiedzieć tylko o tej ankiecie, którą przeprowadziliśmy w ubiegłym roku. Jak pan radny dobrze pamięta, ona nie została pozytywnie oceniona przez wszystkich radnych, wręcz niektórzy zarzucali, że skoro jest zrobiona przez nas, to jest no, mało wiarygodna. Zatem w związku z tym, że takie zarzuty padły, teraz wszystkie pytania do ankiet przygotowywać będzie firma zewnętrzna, z którą już współpracujemy. I chciałam Państwa zapewnić również o tym, że to nie jest tak, że od stycznia, od podjęcia uchwały nic się nie zadziało. Może to jest trochę tak, że my nie mówimy o tym, co robimy w wydziale, ale wydział pełną parą od dwóch miesięcy pracuje nad koncepcją i nad wypracowaniem jakby naszej propozycji modelu nowej jednostki, którą w czerwcu czy w lipcu, wtedy kiedy zakończy się dyskusja, Państwu przedstawimy.
Ponieważ my na co dzień współpracujemy z jednostkami kultury, wydaje mi się, że mamy dosyć dużą wiedzę na temat tego, jak one funkcjonują i dzięki temu wiemy, gdzie są silne strony jakby tych jednostek i wiemy, gdzie w naszej ocenie one nie domagają. Zatem jeśli wypracujemy taki model, to oczywiście Państwu przedstawimy, ale będzie to model poddany pod dyskusję, to znaczy on będzie wypracowany po to, żebyście Państwo mogli go ocenić i zabrać głos, czy on jest słuszny, czy niesłuszny, czy można coś poprawić. Jeśli chodzi o ankiety, to ja bardzo bym chciała i bardzo bym sobie życzyła, żeby mieszkańcy, czy też osoby, które są zainteresowane kulturą w mieście, zgłaszały się do nas do wydziału. I przyznam się szczerze, że zgłosiły się do tej pory od stycznia trzy osoby, które zaproponowały swoją pomoc, czy to w przeprowadzeniu wywiadów środowiskowych, czy to w zorganizowaniu spotkań. Więc jeżeli byłaby taka wola ze strony Państwa radnych, to ja naprawdę jestem otwarta na to, bo przychodzą do mnie niektórzy radni, którzy podsuwają pewne pomysły, pewne rozwiązania i za to bardzo dziękuję. I życzyłabym sobie, żebyście Państwo przychodzili do mnie i jakby sugerowali też, co, co jeszcze możemy zrobić. Wydział bardzo intensywnie pracuje, tak jak powiedziałam, nad, nad wypracowaniem tego nowego modelu jednostki, nad propozycją kształtu, y, działów y, i tego, czy, czym ona miałaby się zajmować. My jesteśmy w kontakcie z jednostkami kultury i podpatrujemy jednostki kultury na zasadzie dobrych praktyk, czyli tak, takie, które w zaprzyjaźnionych miastach naszych funkcjonują i które podpowiadają nam też pewne rozwiązania. I chciałam zapewnić, że jeszcze wrócę do tej ankiety, która w ubiegłym roku była przeprowadzona. Ta ankieta przez mieszkańców była bardzo pozytywnie przyjęta, bo oni wypowiedzieli się w ten sposób, że życzą sobie co najmniej dwa razy w roku takiej ankiety. Zatem na pewno będziemy używać takiego narzędzia w przyszłości do, do badania, a firma, która wypracowuje pytania i która przedstawi nam jakby koncepcję tych ankiet, bo na pewno będą to też ankiety internetowe, więc one będą też dostępne na naszej stronie internetowej i będziecie Państwo mogli głosować z każdego miejsca. Ale proszę mi wierzyć, że przeprowadzenie takiej ankiety, która zawiera dwadzieścia pytań, to jest naprawdę ogrom pracy i nie wiem, jak firma do tego podejdzie, ale, ale mm, ankieta, którą w ubiegłym roku zrobiliśmy, zajęła nam bardzo dużo czasu.